Pytaliście mnie o trochę więcej informacji, więc dzisiaj porozmawiamy o bardzo gorącym temacie, czyli Bitcoin Hyper. To naprawdę ciekawy projekt oparty na Bitcoinie i mam sporo informacji do przekazania, więc zostańcie do końca. Link do niego znajdziecie w opisie filmu i w Linktree w opisie kanału. I od razu Was ostrzegam, nie szukajcie linku do tego projektu przez Google, bo jest strasznie dużo skamu. Są nawet witryny, które udają, że opisują ten projekt, a w linku nie ma oryginalnej witryny projektu, a skam do wyczyszczenia portfela. Najbezpieczniej więc korzystać z mojego linku, za który ręczę, albo z linku na ich Twitterze. No ale odkładając strach na bok, Bitcoin Hyper to pierwszy Layer 2 blockchain stworzony dla Bitcoina. To oznacza, że to zupełnie nowa warstwa, która pozwala na dużo szybsze i tańsze transakcje bitcoinowe. Możecie zobaczyć tutaj, że projekt już zebrał ponad $1 milion. To naprawdę grube, bo jeszcze kilka dni temu było to 200 tysięcy i wygląda na to, że naprawdę się rozkręcają i mają coraz większe zainteresowanie. A więc co oferuje ten projekt? Przede wszystkim warstwa druga to możliwość szybkich i tanich transakcji na Bitcoinie. To nie tylko płatności, ale też memecoiny, dAppsy, no i dużo więcej. Ten rok może być zapamiętany jako rok, w którym Bitcoin Hyper wszystko zmieni dla tego archaicznego Bitcoina. To naprawdę fajna sprawa. Layer 2 jest dość prosty. Wystarczy zrobić bridge'a, czyli przenieść swoje bitcoiny na tę nową warstwę. Będzie działać w ten sposób, że użytkownicy będą mogli wysyłać i odbierać bitcoiny właśnie na tej warstwie. Będziecie mogli korzystać z zaawansowanych operacji DeFi, takich jak na przykład staking czy zdecentralizowane giełdy, a także wykorzystać Virtual Machine Solany do wysokiej przepustowości i skalowalności. Jest też white paper. Jeśli lubicie technologię, bardzo polecam przeczytać całość. Możemy przeczytać, że Bitcoin zapewnia bezpieczeństwo warstwy pierwszej dzięki mechanizmowi Proof of Work. Natomiast Bitcoin Hyper, czyli ta warstwa druga, opiera się na jednym zaufanym sekwenserze, który porządkuje transakcje i zarządza aktualizacjami. Finalność jest zapewniana przez okresowe zakotwiczenie stanu warstwy drugiej w blockchainie Bitcoina, co daje niezmienny ślad audytowany bez potrzeby polegania na skomplikowanych dowodach krypto. Nie będę tego czytać całego oczywiście, bo byłoby dość nudno, ale sprawdźcie to sami, link znajdziecie w opisie. Jeśli chodzi o zakup, jak powiedziałam, link jest poniżej, wystarczy podłączyć portfel i kupić. To bardzo proste, jak widzicie na pasku wyżej są informacje o nowych zakupach. Ciągle ktoś kupuje za naprawdę różne kwoty. 10 dolarów, 120 dolarów, 800 dolarów, a nawet 50 centów. Myślę, że to się dobrze rozwinie, bo projekt pojawia się też w wiadomościach. My już o tym pisaliśmy na Cryptonews, Bitcoin.com też o tym wspomina, Binance Square, Cointelegraph. Marketing jest oczywiście niezbędny i widać, że robią to dobrze.
A więc tokenomika. 25% idzie do skarbca, 20% na marketing, 15% na nagrody za staking i za promocje, za eventy, 10% na listingi na giełdach, a 30% to rozwój tego Layer 2. Ogólnie wygląda to bardzo dobrze, bo 10% na listing to fajnie, bo oznacza, że w zależności od przebiegu przedsprzedaży wiele giełd będzie mogło ich od razu dodać. Wielu influencerów też o nich mówi, co jest naprawdę bardzo, bardzo ważne. Jest też strona z FAQ, czyli z najczęściej pojawiającymi się pytaniami i możecie tam sprawdzić, jak kupić, jak to działa, kiedy się kończy przedsprzedaż i tak dalej. Oczywiście ilość tokenów jest ograniczona i może się skończyć wcześniej, jeśli będzie duże zainteresowanie. Dlatego warto śledzić ich na social mediach i oczywiście subskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco. Na pewno będę dawała znać o nowościach, będę też robiła kolejne filmy, jak tylko pojawią się nowe informacje o tej warstwie drugiej i jak to wszystko będzie działać. Jest też staking. Możecie mrozić swoje tokeny i otrzymać ponad 700% rocznie. Im wcześniej wejdziecie, tym wyższe będą nagrody za staking. To jest jasne. Więc najlepiej kupić teraz i od razu zamrozić, jeżeli chcecie jak najwięcej benefitów wyciągnąć z tego, że kupujecie w przedsprzedaży. Z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Jeśli film Wam się spodobał, zostawcie lajka, zasubskrybujcie i napiszcie w komentarzu, co myślicie o tym projekcie. Z mojej strony to wszystko i do usłyszenia.